Pada deszczyk, pada, pada sobie równo.
Ależ leje. Znowu jakiś obwieś próbował wcisnąć mi fist. Zaleje nas. Ależ leje.
Białowłosy, poświęcisz mi chwilę?
Robię się smutno. Groźnie wyglądasz i na dodatek nosisz broń.
Witaj ponownie, wilku.
Witaj. Widzę, że udało ci się wrócić.
A Vivaldi odzyskał lub wkrótce odzyska swój bank.
Dobrze to słyszeć.
Tobie nikt nie robił problemów? Tam, w mieście?
Hmm, nie. Faktycznie to dziwne.
Mam wrażenie, że ktoś cię chroni, Wiedźminie, a w bogów nie wierzę.
Zmieńmy temat.
Wilku?
Mam dla ciebie propozycję. Chcesz zniszczyć salamandrę?
To też Dłan i mieszają mi szyki bardziej niż inni. Mów.
Mam potężnych znajomych, którzy wiedzą, jak zniszczyć tę organizację.
Cóż, nie powiem, żeby mi na tym specjalnie zależało, ale ty nie odmówiłeś mi pomocy.
To znaczy, że ich wysłuchasz?
Tak, wilku. Podaj tylko czas i miejsce.
Karczma Nowy Narakort w Wyzimie Handlowej.
Wyzima jest pilnie strzeżona, ale znajdę sposób. Dla ciebie. Do zobaczenia na miejscu, wilku.
Czekaj na nasz sygnał.
Kto tak płacze w obłoku?
Oberwanie chmury.
Szkoda gadać.
Za mało mi płacą.
Na twoim miejscu nie paradowałabym z bronią przed oczami
Od tego deszczu boli.
Cieszę się, że umiesz zaopiekować się Alwinem.
Pozyskałem dla nas sojuszników.
Świetnie. Spotkanie z Leuvaardenem to idealne miejsce na rozmowę.
Zatem postanowione.
Geralt, zadarliśmy z potężnymi ludźmi. Ta rozmowa może wiele zmienić.
Co masz na myśli?
Zakończ swoje sprawy w Wyzimie. I dobrze się przygotuj. Może weź ze sobą jakieś eliksiry. Potem może być za późno.
Jestem gotów. Spotkajmy się w Nowym Narakorcie.
Powiadomię wszystkich zainteresowanych.
Skąd wiesz, kto...
Jestem czarodziejką, pamiętasz? A ty myślisz tak głośno, że mimowolnie odczytuję twoje myśli.
Ach, szkoda gadać.
Ale będzie błoto! Wszystko zmoknie.
Przeklęta pogoda.
Ale będzie błoto!
Geralt, jesteś w niebezpieczeństwie.
O co chodzi?
Wojskowi dowiedzieli się o waszych spotkaniach, a salamandra ma wtyki w armii. Musisz uciekać.
Nie mogę. Muszę porozmawiać z innymi.
Salamandry zaraz tu będą.
Zatem stawię im czoło. Uciekaj.
Zwariowałeś? Wiedziałem, że nie uciekniesz, nawet na to liczyłem. Nie daj się zabić, Geralt.
Ty też, wilkołaku.
Walczysz z wilkołakiem? No proszę, nasza zasadzka udała się podwójnie.
Nie do końca.
Niespodzianka!
Graj, muzyko. Pozwoliłem żyć Vincentowi. Zabójczej bestii. Świat się zmienia. Pojawiły się nowe potwory, znacznie groźniejsze. Fisstech, niewolnictwo, bezkarność bandytów. Wilkołak nie jest już wrogiem gatunku ludzkiego, czającym się w mroku złem. Jest nocnym mścicielem, stróżem ładu. Świat się zmienia. Poza tym Vincent to porządny wilkołak.
Musisz się śpieszyć. Musisz się śpieszyć. Matoły.